Poznamy ją na przykładzie wulkanu stożkowego. W płaszczu Ziemi znajduje się komora magmowa, czyli podziemny zbiornik pełen magmy zasilającej wulkan. Magma to stopione pod wpływem ciśnienia i temperatury skały górnego płaszcza Ziemi, które po wydobyciu na powierzchnię stają się lawą. Miejsce łączące komorę magmową z powierzchnią Ziemi nazywamy kominem wulkanicznym. To z niego wydostają się produkty wulkaniczne. Na końcu komina znajduje się krater, czyli zagłębienie, przez które wydobywa się lawa oraz inne produkty wulkaniczne. W wyniku gwałtownej eksplozji może dojść do rozerwania stożka wulkanicznego, w wyniku czego krater przekształca się w kalderę. Kształt wulkanu zależy od składu chemicznego lawy. Gdy ta szybko krzepnie, bo jest gęsta i kwaśna, czyli zawiera dużo krzemionki S i O dwa, to powstają wulkany stożkowe, najczęściej typu eksplozywnego. Charakteryzują się one gwałtownymi wybuchami, do których dochodzi w momencie, gdy lawa zatyka ujście krateru, tamując przy tym odpływ gazów. To powoduje ich sprężanie i wyrzucenie w powietrze materiałów blokujących im drogę, takich jak bomby skalne, mniejsze od nich lapille, a także pyły i popioły. Szczególnym rodzajem wulkanów stożkowych są stratowulkany, czyli wulkany lawowo-gazowe. Ich cechą charakterystyczną jest erupcja gazów i materiałów piroklastycznych, a więc bomb wulkanicznych, lapilli i pyłów, wydostających się na zewnątrz na przemian z wylewami lawy lub razem z nimi. Takie wybuchy mają często katastrofalny przebieg. Przykładami stratowulkanów są Wezuwiusz we Włoszech oraz Fuji w Japonii. Obok wulkanów stożkowych wyróżnia się również wulkany tarczowe o szerokim i spłaszczonym, przypominającym tarczę stożku oraz łagodnie nachylonych zboczach. Lawa wyrzucana przez ten wulkan jest zasadowa i rzadka, a jego krater szeroki, dzięki czemu gazy łatwo uchodzą na zewnątrz, przez co erupcje mają łagodniejszy przebieg. Dla odróżnienia od wulkanów eksplozywnych, takie wulkany nazywamy efuzywnymi. Do tego typu należą między innymi wulkany Mauna Loa oraz Kilauea, znajdujące się na Hawajach. Najwięcej, czyli około osiemdziesiąt procent lawy wydostającej się na powierzchnię Ziemi, pochodzi z wulkanów szczelinowych, powstających głównie w strefach ryftów.